Witajcie kochani. Dzisiaj poruszę temat treningu klatki piersiowej. Udzielone przeze mnie informacje mogą być przydatne zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, jednak myślę, że większa część z nich będzie skierowana bardziej właśnie do pań, z racji tego, że sama jestem kobietą i z własnego doświadczenia wiem, jakie kobiety mogą mieć obawy dotyczące treningu właśnie tej partii ciała. Przejdę teraz do takiego bardzo ogólnego opisu budowy klatki piersiowej. Składa się ona z mięśni powierzchniowych oraz mięśni głębokich. Za to, jaki nasza klatka piersiowa ma kształt i jak wygląda, odpowiadają właśnie mięśnie powierzchniowe. Najważniejsze z nich to mięsień piersiowy większy oraz pomagający mu mięsień piersiowy mniejszy. Z kolei mięsień piersiowy większy możemy podzielić na część górną, część środkową oraz część dolną. To, w jaki sposób zaangażować poszczególne części mięśnia piersiowego większego, opiszę w dalszej części naszego filmu. Przedstawię Wam teraz taki ogólny podział ćwiczeń na klatkę piersiową. Te ćwiczenia dzielimy ze względu na wykonywane w nich ruchy. Wyróżniamy ruch wyciskający, który obejmuje ćwiczenia takie jak wyciskanie sztangą, wyciskanie hantlami oraz wyciskanie na maszynie. Wyróżniamy także ruch rozciągający, który obejmuje tak zwane rozpiętki. Rozpiętki te możemy wykonywać przy pomocy hantli, leżąc właśnie na ławce, na maszynie bądź też z użyciem wyciągów bramy. Teraz wracając do tematu budowy mięśnia piersiowego większego, w zależności od tego, którą część chcemy zaangażować mocniej, czy jest to część górna, środkowa czy dolna, musimy ustosunkować do tego kąt nachylenia naszego ćwiczenia. Możemy to zrobić w bardzo prosty sposób, a mianowicie poprzez regulację oparcia ławki, czyli ustawiając odpowiedni kąt nachylenia tego oparcia, bądź też przez ustawienie wysokości uchwytów wyciągów na bramie. I teraz przyszedł czas na temat tytułowy, czyli czy kobiety powinny wykonywać ćwiczenia na klatkę piersiową. Temat zainspirowany jest tym, że bardzo często słyszałam obawy kobiet odnośnie ćwiczeń na klatkę piersiową, o których wspomniałam już wcześniej. Mam tutaj na myśli obawę przed tym, że podczas ćwiczeń na klatkę piersiową biust po prostu ulegnie zmniejszeniu. Od razu mówię, że nie jest to możliwe, a na pewno nie będzie to wynikiem ćwiczeń właśnie na klatkę piersiową, tylko ogólnej redukcji naszego ciała. Czyli jak jesteśmy w deficycie kalorycznym i spalamy tkankę tłuszczową, no to leci ona równomiernie z całego ciała, niestety również z okolic właśnie klatki piersiowej i biustu.
Natomiast same w sobie ćwiczenia klatki piersiowej nie mają żadnego wpływu na to, czy tkanka tłuszczowa z tego miejsca będzie spalana, czy nie. Także spokojnie, moje panie, możecie wykonywać ćwiczenia na klatkę piersiową. Jest to wręcz wskazane, ponieważ owszem, pierś jest zbudowana głównie z tkanki tłuszczowej, natomiast właśnie pod tą tkanką tłuszczową znajduje się wcześniej wspomniany mięsień piersiowy większy i od tego, jak on będzie zbudowany, będzie też w dużej mierze zależało to, jak nasz biust będzie wyglądał. Oczywiście nie mówię tutaj o tym, żeby poświęcać na tą klatkę piersiową nie wiadomo ile sesji treningowych w tygodniu. Myślę, że w przypadku kobiet jedna sesja treningowa klatki piersiowej w tygodniu będzie wystarczająca. Nawet nie poświęcałabym całego treningu stricte na samą klatkę piersiową, tylko połączyła ją z innymi partiami, na przykład z tricepsem i bicepsem. Natomiast jeżeli chodzi o ćwiczenia klatki piersiowej, które bym wykonała podczas tego treningu i to, jak ja sama to praktykuję, to na pewno jedno z ćwiczeń angażujące ruch wyciskający, czyli jakiegoś rodzaju wyciskanie na klatkę piersiową. Może być to wyciskanie hantlami bądź też właśnie na maszynie. Jedno ćwiczenie angażujące ruch rozciągający, czyli właśnie wcześniej wspomniane rozpiętki i jedno dowolne ćwiczenie. Ja tutaj bardzo często wykonuję tak zwane przenośki, czyli przenoszenie hantli za głowę w leżeniu na ławce. Osobiście bardzo lubię to ćwiczenie i bardzo je polecam. Kochani, to tyle jeżeli chodzi o moje spostrzeżenia dotyczące treningu klatki piersiowej, a konkretnie ćwiczeń klatki piersiowej wśród kobiet. Na sam koniec proponuję Wam mój mini zestaw treningowy klatki piersiowej. Składa się on z 4 ćwiczeń, które z powodzeniem możecie wykonać nawet w warunkach domowych. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, hej!
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take?
Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.